Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek z serii gry Margonem. Kontynuujemy sobie questy eventowe wakacje 2020, no bo jakby inaczej. Wiem, że quest już powinien się pojawić na moim kanale parę dni temu, ale nie miałem czasu, więc obiecałem, że nagram wszystkie questy, więc będę nagrywać, nawet jeżeli będą trochę opóźnione. Jeżeli mogłem komuś pomóc, komukolwiek w moich solucjach, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, nie zapomnijcie kliknąć w dzwona. Udajemy się teraz do Sama i rozpoczynamy questa. Wybieramy opcję trzecią i nas teleportuje do kapitana tutaj. Więc gadamy sobie teraz z naszym kapitanem. Dobra. Po rozmowie z nim nas wywali po prostu z tej mapki, czyli z jego domku po prostu. I teraz będziemy musieli się udać w parę miejsc dokładnie na odchody z piwnicy chaty kapitana. Dobra, niepokojące stukanie upewni się. Dobra, to lecimy teraz do ziomeczka tutaj. I lecimy tutaj do Sama, który znajduje się wiadomo gdzie. Czyli tutaj, gdzie żeśmy brali questa i wypytujemy go o co mniej więcej chodzi. Więc dajemy opcję trzecią i gadamy z nim i tutaj nic nam szczególnego nie powiedział. Więc teraz udajemy się do ziomeczka, który teleportuje nas na kolosy, czyli tutaj przy łódce na kordach 48-40. Od razu idziemy z nim pogadać, bierzemy opcję trzecią, czy nie trzecią, tylko w sumie drugą, bo trzecia to by nas po prostu wywaliło stąd. Dobra. Gdy z nim już pogadamy, lecimy tutaj do domku do Williama w karczmie i rozmawiamy z nim i dostaniemy tam jakąś flaszeczkę czy coś w tym stylu. Więc szybkim krokiem się tam udajemy od razu i gadamy sobie z nim. Bierzemy opcję drugą, dostaniemy tutaj od niego właśnie tutaj alkohol, z tego co wiem. I teraz lecimy do ziomka, który był pierwszy quest z nim tutaj przy sieciach. On tutaj się znajduje na kordach 38-31. Od razu lecimy do niego i gadamy z nim. Po rozmowie z nim będziemy się udawać w kolejne miejsca.
Dobra, po dłuższej rozmowie z tym ziomeczkiem, że nie ma to sensu, udajemy się tutaj na burtę, czyli na statek wchodzimy i wchodzimy do klapy się schować i poczekać, aż kapitan zacznie płynąć sobie gdzieś tam. Dobra, gdy już tutaj zrobimy, wychodzimy stąd. Niestety zostaniemy przyłapani przez kapitana. Nieważne jakbyśmy się starali, nas i tak czy siak złapie, więc nas wywali z powrotem na mapkę eventową, tylko troszkę inną. Gdy zrobimy krok w przód czy w tył, będzie automatyczny dialog, którego musimy przeklikać po prostu. Kto może, to sobie zawsze może poczytać. Teraz, gdy już to mamy, gadamy z tym ziomeczkiem tutaj, drugi strażnik. I tutaj bierzemy od niego chyba coś mieliśmy wziąć, z tego co wiem. Dobra, nie ma tu... Dobra. No to lecimy teraz do chaty kapitana. Szybkim krokiem. I w tej chacie jest zbyt cicho i tak dalej. Idziemy do piwnicy i tam znajdziemy bardzo ciekawą postać. Ale zanim to zrobimy, to będziemy musieli zrobić zagadkę, więc tutaj no mogę wam pokazać tą zagadkę. No to dość prosta jest. Dobra, to było tak. No tak to było. To było tu, to było gdzie tak, nie. Muszę ogarnąć, gdzie co jest, wiecie. Dobra, tak. To było tak, to było tak. Ty byłeś chyba... Nie. Tu byłeś tak. To było tak i tak. No i przechodzimy dalej. Mogłem to wyciąć, bo każdy ma inne obrazki, no ale tak, żebyście widzieli po prostu. Podchodzimy do kraty, gadamy tutaj z ziomeczkiem i teraz idziemy tutaj klucz do celi, podnosimy go, otwieramy tutaj kraty i gadamy tutaj z nim i nas tutaj przyczepi do niego jako nasze zwierzątko i uciekamy z nim, bo jest ranny, czy coś mu się tam stało, więc musimy szybko się wydostać stąd. Więc szybkim krokiem będziemy udawać się do pewnej groty, która znajduje się na mapce eventowej. Zaraz wam pokażę, gdzie ona się znajduje. Quest jest dość prosty, więc tutaj mogłem ogólnie przyspieszyć całą tą sekcję, ale myślałem, że może tak z kamerką nagram, bo nie daliście mi jeszcze znać, czy byście chcieli przyspieszone questy, czy z kamerką, czy jak jest dłuższy quest, to z kamerką, czy przyspieszony, więc tutaj nie wiem. Jakbyście chcieli, idziemy z ziomeczkiem do groty tutaj.
Gdy już do niej wejdziemy, do groty tutaj, gdzie ziomek sobie tutaj będzie spał, bo stracił przytomność. Po rozmowie z nim mamy już koniec zadania. Więc tutaj możemy sobie wybrać nagroda nie zawiera punktu doświadczenia. Ja wybieram nagroda zawiera punkty doświadczenia, więc mam kolejny poziom, więc się bardzo cieszę z tego. Kolejny poziom wbity, więc to byłoby na tyle. Grał z wami Kozak. Trzymajcie się ciepło.